No łobuz ty...
O, łobuz, siema.
No nie, no on ma megi rampę.
O, Marnel, siema. Hogaty, Bartek.
No.
O, super.
Face to face. 54.
Dokładnie tak, Shepard, dokładnie tak.
O, face to face, fajnie, super.
A.
O, chyba
O.
Dawno nie jechaliśmy.
powtóreczka.
O, jaki ciekawy.
Jakaś nowość.
Ale się
Oho!
O, furia.
będziemy... Ale tutaj będzie Ola wypadać, o rany boskie święte.
<laughs>
Ona będzie jechać pełnym W, bo ona tylko W jeździ.
O Jezu. Jezu, nie postawiłem chyba na Sheparda.
Tylko W.
Jedź, Ola.
Uwielbiam Marnela bez emocji. O, nie postawiłem na Sheparda.
O, nie postawiłem na
Ja mówię
Oj.
Sheparda.
emocjonalnie.
Oj.
Ja nie
O,
Ojoj!
wiem.
właśnie, Ola dokładnie zrobiła to, co mówię.
Postawiłem na Sheparda.
<laughs> Po prostu wypadła.
No tak.
Naprawdę?
Tak, Ola po prostu...
Ola jechała pełnym.
O. No i czemu go puściłeś?
Hogaty pierwszy? Tak. No bo co?
Czemu go opuściłeś?
No a czemu? A nie, ale teraz pytam totalnie serio.
Jeszcze pięć. Siadam!
Puściłeś?
Czemu go puściłeś? Czemu go Ola
Ja go
Nara.
puściłaś?
puściłem.
O,
Czemu pierwszego puściłaś?
Chciałam trafić, ale udało się.
Ola prawie trafiła, to na Oli jest ten.
Chciała trafić ale, no i tyle. No, chciała trafić ale.
ja jestem pierwszy.
No dobrze, a Marnel czemu? Nie, to nie był Marnel.
Wow, myślisz, że Shepard też się tak przyzna?
To ja go puściłem.
Że co, ale że co, ale że co?
Oj, dobra, Bartek jest pierwszy.
<laughs> Że jest pierwszy?
Bartek
Jak co?
Bartek jest pierwszy.
jest pierwszy.
No właśnie dlatego...
Nie przyznać się.
Bartek jest pierwszy.
Bartek jest pierwszy, do
Zatrzymałem wam Bartka.
Pierwszy, wydaję wam.
wypierdzielki.
Zatrzymałem Bartka!
Wywaliłem
O, no i klasa.
Bartek spadł.
Bartka, Marnel pierwszy,
Nie jestem pierwszy,
Walcie go.
Marnel pierwszy.
nie jestem pierwszy.
Nie, jedź tu! Prawą stroną, debilu!
Panela wywaliłam!
Łobuz jest pierwszy, łobuz jest pierwszy.
Marnel pierwszy.
Nie jestem, już padłem.
To łobuz.
Łobuz pierwszy.
Hogaty, nie, łobuz, łobuz.
Łobuz pierwszy. Ja!
O, co?
Tak! O, tak, znowu!
O.
Za każdym razem! Za każdym razem. No oczywiście, tak, ja jestem pierwszy, mogę być ostatni, mogę być pierwszy.
Jezus, Hogaty, jak tam od razu Co?
<laughs> Dokładnie.
Hogaty jest pierwszy.
Ja jestem pierwszy, także nie jestem pierwszy.
Ojoj! Nara. <laughs>
Ale posuń dupę!
Ale i tak jestem pierwszy, spokojnie.
Ola wjechała w pierwszego i oj oj!
O nie!
O.
Byłam tam wszystko
O, ładnie,
No
Jedź tym
ładnie.
nie!
Bartkiem!
tak.
Ładnie, nie!
No, który mnie tam popchał?
<laughs> Bartek, czemu tak jeździ?
Ładnie, ładnie.
Która to szmaciura mnie tam popchała?
Nie wyhamowało mi to
Ola,
Jezus.
gówno.
uważaj!
Ale chwilę ci nie wyhamuję, gówno.
Ola uważa.
<laughs> Sorry.
Dobra.
No przecież mówił uważaj, tak?
Ola, Ola!
O.
O fuck.
Ola,
<laughs> O, fuck.
Ola, uważaj!
Ola!
Wow.
Shepard!
Gdzieś już słyszałem takie <laughs> zakrzyczenie.
To było niedawno, nie?
Hogaty pierwszy, Hogaty później
Gdzieś tam
Hogaty jest
ósemkę.
usłyszałem.
Hogaty pierwszy, Hogaty pierwszy.
pierwszy, Hogaty jest pierwszy cały czas, no.
Nie jestem już.
Wypadł.
Już nie jestem.
Wypadł.
Kto jest pierwszy?
<clears throat>
Nie no, to jest pierwszy.
Ja jestem... Shepard
Nie wiem.
Shepard.
żartuję.
No Shepard, Shepard, kto się nie odzywa?
Shepard.
Kto się nie odzywa, jak jest pierwszy?
Dobra, mam buggy rampę.
Shepard, oczywiście.
Ej, nie, no a czy myślisz, że ja sobie będę się przyznawał?
To jest pierwszy. No nie, ale oni też nic nie powiedzą, nikt
No właśnie.
Hogaty.
nic nie powie.
O. O.
Na Shepardzika pierwszego.
No bo nikt nie naciska zetki, nie patrzy na listę.
No to prawda.
No to...
No nie, może zacznijcie po prostu?
Ojoj.
Oj, sorki.
Albo patrzcie, kto jakim samochodem jedzie, nie
O.
Spoko.
wiem.
Przepraszam ciebie, Uzik.
Wow.
Dobra.
Wow, ale przepraszam.
O Jezus Maria! Co to jest?
Wydupiłem się.
Dzięki, Bartek.
Dziękuję, Bartek. Będziesz mógł wydupić dzięki temu, nie wiem, Sheparda na przykład teraz.
A bardzo, bardzo chętnie.
Mhm.
Bo jedzie sobie pierwszy.
Jezus, co to jest za samochód? On jest zły, niedobry. E, B. Pff. Taki.
Jest Shepardzik.
Dziękuję.
O.
Taś, taś.
Jedzie dużym samochodem, nie ominiesz go przypadkowo.
No,
Także...
No, ominął właśnie.
nie ominąłem, tylko za mało
Po prostu wjechał
Nie.
mocy było.
pode mnie i nic się nie stało.
Jadę motorem, więc go nie zepchnę.
Za mało mocy było.
A, okej.
Który to?
Okej, Bartek, w sensie Shepard jest
No nie!
Ola!
cały czas pierwszy.
Ola, co ty zrobiłaś?
Jedź, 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 przekręcę cię, no.
Tam wjechać!
Ola, miałaś go!
No, wiem bardzo dobrze, Marnel.
A to jest szybka ta furgonka.
Miałam go, dlatego go nie strąciłam.
Ola, Jezus, czekaj, bo nie mogę.
Na razie.
No ku...
Shepard jest pierwszy!
Pierwszy!
Dalej?
Tak, bo jest, jak mnie wywalacie, to nawet nie dojadę do Sheparda, no.
No tak.
Żeby chociażby się z nim
Jakie my? Halo.
Dzięki, łobuz.
zrównać. Ani nikt
Jakie
Dobra,
się z nim nie zrówna.
Spoko.
szukam go, szukam
Jak będziecie
Karma wraca.
go.
wywalać.
Leci tym Boltikiem.
<laughs>
<laughs> Ja
Za
Ty!
dalej.
każdym razem.
Chyba dostał.
Ty, watashi wa!
No trzeba Sheparda
Trzymam go! Trzymam go!
Watashi wa!
Dobra, wyleciał, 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 wyleciał.
Shepard! Shepardy!
Ola... O, dobra,
Jedź, jedź, jedź,
Dobra.
nie ma go.
jedź, jedź. Marnelowski. Ciulu. Jedź, bo Shepard czeka, Shepard tu
Kurwa Ola.
Co to?
czeka.
Kto to? Kto to powiedział?
Shepard tu czeka.
Co on tu jest?
Jestem na... O.
Dobra, to ja sobie pojadę w takim razie, dobra?
Ej, już nie jestem pierwszy, zostaw. Już zostaw.
No byłeś, jak biłem, to byłeś.
A, nieprawda.
Chłop się jeszcze nie przemienił nawet.
Ja nawet nie wiem, który to jest, który.
To łobusie, generalnie to nie trafiłeś pierwszego właśnie, drugiego i trzeciego
Pierwszego zostawiłeś jak coś. Pierwszego zostawiłeś, tak. Tak.
Ale ja wiem,
wywaliłeś.
Tak.
no bo ja cały czas zderzam się z Olą, która jedzie buggy rampą i ja już zgłupiałem.
Dwóch jechało.
Ola, zostaw go.
To nie wiem, Ola niech omija, a wy
Już zostawiłam go.
Ty też?
też omijajcie ją. No. Marnel jedzie pierwszy.
Ja mam na motocyklu, gówno zrobię.
I co oni zrobią na motocyklach?
Voltikiem.
Ale mogłeś mu coś zrobić, ale
Minąłem go.
Cokolwiek go może.
cipiłeś.
Aha, to prawda, no
Wyminąłem go.
Cipiłeś.
typowy Bartek.
No, zrobił mi, przecież nie mogę
No i dobra.
Cipiłeś, Bartek.
tak.
No i super.
Nie zdążyłem Marnela wyprzedzić.
Okej.
Dobra, buggy rampa.
Nie zdążyłem.
Nie zdążyłem.
Nie, no nie mów, że on ma buggy rampę znowu.
Nie! Nie!
No faktycznie ma.
On naprawdę ma buggy rampę, no!
Tak.
Dobra.
Wow, miał, to prawda.
Jadę z prawej.
Miał.
Łe!
Nie, no!
Bartek, jadę z prawej cały czas, tak
Ola.
Ty, jakoś Ola potrafiła vanem najechać na buggy rampę, żeby się wywalić, to jak Bartek, ty jadąc buggy rampą nie potrafiłeś wywalić
jak mogę.
<laughs>
gościa, który jechał vanem.
Marnel, jakie przerażenie w oczach.
Ja byłem vanem, a nie. On miał buggy rampę.
O nie, on był na duchu!
O, dobra, nie chcę wywalić.
Nie!
Oj!
Jezu, Ola.
Marnel first, Marnel
Jezu, Ola. Jezu,
O, Ola.
first.
Ola.
Marnel cały czas pierwszy. Czy ktoś?
Różowiutki jedzie za tobą pierwszy gość.
No, możesz na przykład S przycisnąć i...
Na przykład.
No dobra.
O.
I co zrobi?
Możesz go próbować strącić.
Co zrobi?
Łe!
Dzięki, Ola, dzięki! Zajebista robota!
O, dziękuję,
Idealnie we mnie
O, no i Shepard, teraz
dziękuję, dziękuję,
uderzyłaś.
pomogłeś mu.
dziękuję.
Stałem pomiędzy
Nie chciałem go wywalić.
Ja go
Bartkiem a
Nie wiem, że to zrobił.
trzymałem.
Marnelem, obok Marnela, za Marnelem i akurat ja dostałem tego hitka.
Chciałem Marnela właśnie!
Nice, nice.
Dobra, nie jestem pierwszy już, chyba.
Super.
To jest pierwszy, Shepard.
To jest Shepard teraz.
Halo?
Shepard jest pierwszy.
O, jeszcze piękniej.
Jeszcze ja, jeszcze pięknie.
On mogłem.
Dziękuję, Hogaty.
Tak, jeszcze
Teraz jestem piękny.
Oj.
piękniej, bo Shepard wygra jak zwykle w taki sposób.
<laughs> Nieprawda, nieprawda. O Jezus.
Bo jak 3 godziny jedzie gość na pierwszym miejscu i go nikt nie stuka.
Święty nazareński Chryst.
No, oho.
<laughs> Nie patrz.
Obkrętuwa.
Nie trafiłem.
Nie no, trafiłeś właśnie.
Sorry.
Trafiłeś.
Trafiłem?
No mówię ci, że tak, no.
Trafiłeś go?
No, nie wiedziałem.
No, wierzyć
<laughs>
Trafiłeś, trafiłeś, no.
Shepardowi. Tak trochę.
Nie no, spadł, widziałem jak leciał.
O.
O!
Aj! Aj!
Oj, nie spadł.
Ty, dostałeś mnie, Shepard, co jest?
Dostałem, tak, dostałem, ale nie, ale to nie tak, żebym się
Dostał, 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 dostał.
Ale u mnie dostałeś taki kończący hit, stary.
wywalił. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. To ja, nie, nie,
Kończący hit.
Nie, nie,
nie, nie tak, nie takie, nie
Aż mnie
nie, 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 nie.
takie.
przewaliło dosłownie.
Nie, nope, nope.
Na końcówce.
Macie łatwego do strącenia Sheparda.
Cześć, Shepard.
Już nie. Już nie jestem łatwy.
Shepard jedzie wyścigówką. A nie.
A kumasz to, że mnie łobuz zepchnął motocyklem?
Chyba jest wyrzucony. <laughs>
Wyścigówką jedzie.
Ja jebiks. Co jest z wami nie tak? Nie mogę już.
Ja nie wiem.
Nie wiem.
Shepard jedzie jakimś gównem teraz.
Jedzie Shepard gównianym
Ja nie wiem. A.
Sam jesteś gównem,
czymś. Nikt go nie strąca!
Bo nikogo nie ma z przodu.
Nie no, postrącali mnie trochę, tylko nie na tyle, żeby mnie
Nikt go nie strąca.
No kto się zatrzymał?
przegryźć.
No nie, nie.
Masz Sheparda za sobą, debilu.
Ola.
Mam go przed sobą!
No nie, zmieniam ducha.
Walnijcie pierwszego!
No łobuz, ty...
O, łobuz, siema.
No nie, no on ma bagi rampę.
O, Marnel, siema. Hogaty,
No.
O, super, dojadę może
Bartek.
Dzięki.
dzisiaj tym.
Aj.
Dobra.
Marnel przynajmniej nie doleciał.
O.
Shepard jest 3 samochody do przodu, więc zgadnijcie, ile jest za wami w takim razie, przed wami.
O, o, o nie.
Więc fajnie jakby go wywalić na przykład.
O no.
On jedzie skuterem jakimś, tak? Czy nie?
Jakim skuterem?
Shepardzik?
Oj, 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 oj.
O, dzięki. I Shepard jeszcze mnie ładnie wywala, widzicie. A wy go ani raz nie palniecie, że tam sobie wypadł.
Pa.
To palnąłem.
Prawe jadę.
A on powinien być walony dosłownie cały czas, aż nie zleci do
Oj, sorki.
Dokładnie.
gorszej pozycji.
Dobra, teraz może zdążę.
On limuzyną jedzie, ej.
Tak, limuzyną.
Mam bagi rampę, postaram się.
Macie
Ba, ba,
Nie, to nie zdążę, nie zdążę.
bagi, macie inne.
powiem więcej nawet. <laughs>
Już dojechał.
On kończy mecz już.
A.
On kończy mecz, no.
No i skończył właśnie.
To jest...
Dobra, RG bloki.
O.
O, teraz jest noc.
Jeszcze lepiej.
Oho!
Jest poranek.
Jeszcze lepiej.
Jest poranek. Może przestanie padać.
Poranek 8 rano, nie mogę spać, bo muszę grać.
Tak jest.
Było.
Oj, Hogaty sobie wziął lepszy samochód. Kurde, faktycznie, pomyślałem.
Nieprzerobione T20 wziąłem.
Bartek!
Bo przerobionego nie mogłem wziąć.
Nie, pomyślałem o tym.
Gra nie pozwoliła.
Dobra, się raz poczekam, to jedźcie, jedźcie.
No fajnie, dobrze. Jaki łobuz.
Specjalnie zhamowałem.
Fajnie, że się musicie spychać, Bartek, fajnie.
No co fajnie.
Ja
Ops.
Ale po co się spychasz, jak wiesz, co zaraz tu będzie?
zahamowałem trochę.
Właśnie się nie pchałem.
Oj, oj, oj.
No jakby jeszcze ten deszcz przestał padać, to byłoby fajnie, można byłoby
No, jakby...
No, wtedy auto by się wyjęło.
normalnie grać.
O, fuck sick.
Ale może się rozjaśnia, wychodzi słońce.
Dobra, jadę. Jadę. Nieważne.
Co powiedziałeś?
Jechałeś, Bartek? Co?
Byłem pierwszym.
Co? Bo nie słyszałem. A to tam Bartek każdy był ogólnie już.
A, to ja pierwszy raz byłem.
Nie wiem.
O, no i tak, no nie.
Ojoj! Oj.
Serwerem jedziesz czy jest?
<laughs>
To się trafił.
Jezus Maria.
<laughs>
Co to miało znaczyć, łobuz? Powiedziałeś, kto jedzie, kto jedzie i palnąłeś sobie w tego, w ścianę.
No i
Najlepszy kierowca.
Nie, no ja tu nawet na rampie nie mogę podjechać.
słońce wychodzi.
Nie wiem, co ja w ogóle wziąłem.
O, może przestaje padać.
A było później naprawić.
Już chyba tylko leciutko tym deszczykiem kropi.
No tak, jeszcze mam z 20 minut. Zostanie.
Wejdź.
Ty, Shepard, zrobiłeś to?
Nie no, wywaliłem się.
Czy robisz, próbujesz sposobem?
Próbuję sposobem, o no i sposobem do zrobienia, easy.
A zrobiłeś punkcik?
Prawie byłem na rampie.
No nie zrobiłem. Cip, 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 cip.
Oj, już wyjechałem.
Ja to chyba się wraca <laughs> potem.
Oj, oj.
Tak wietrzę.
Ja mam wrażenie, że do góry będzie łatwiej.
Może tak być, no. O, kto tu jedzie za
Niestety.
Ale w deszczu w ogóle nie będzie łatwo.
mną? Ja uważam, to zrobiłem, patrzcie, zrobiłem, ale super, nie?
Masz checkpoint?
No.
O kurczę, pieczone.
Zrobione, łatwo. A co wy tam?
Ja też zrobiłam.
A to Ola jechała za mną!
<laughs> No ja.
A czyli dlatego Ola mnie tam potem rozwaliłaś i nie mogłaś wcisnąć na F-ki, nie? Nie, nie mogłaś, nie mogłaś.
<laughs>
Dzięki, dzięki, fajnie, fajnie, fajnie generalnie, no.
A to przez przypadek było.
A, no ta, super.
To był czysty przypadek. Czyściutki przypadek.
Czyściutki przypadek.
Co ty robisz, El Bartek?
Jadę.
Elba.
A co robi Bartek?
Gapiam. <laughs>
Znowu? Znowu? No, oczywiście, jakby mądrzejszy musiał wymyślić potem, żeby właśnie takie... A, szkoda, strzępić nawet. Aha. Ej, ta mapa jest zrobiona tak, jakby była po prostu taką kupcią, takim...
Oj.
I ona naprawdę jest tak zrobiona.
<laughs>
Nie żartuję, dobra. Dziękuję, drodzy.
No i zrobione.
Może o to chodzi. Ty już zrobiłeś?
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.